Witajcie! Dzisiaj zdecydowałam się dla Was nagrać filmik o pielęgnacji włosów, gdyż często mnie pytacie, ile zapuszczałam moje włosy, jak o nie dbam i jak je pielęgnuję. Ciekawostką jest to, że jak ostatnio mierzyłam moje włosy, miały dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Na centymetrze przedstawia się to tak, a więc jest to dosyć sporo. Jak wiemy, długie włosy są rzadko spotykane u kobiet. Dlaczego? Bo głównym problemem jest przede wszystkim rozczesywanie, a co gorsze wypadanie u niektórych kobiet. Może najpierw powiem kilka zdań o zapuszczaniu naszych włosów. Podobno długość naszych włosów jest zapisana w naszych genach. Co to oznacza? Że jedna dziewczyna może mieć włosy maksymalnie do pasa, inna może mieć za tyłek, a jeszcze inna dziewczyna może mieć o wiele dłuższe. Ja swoje włosy zapuszczałam około pięciu lat. Jak wiemy, włosy średnio na rok rosną dwanaście centymetrów, a więc na miesiąc jeden centymetr. Nie jest to efekt natychmiastowy, lecz długotrwały, ale naprawdę warty. Końcówki powinno się podcinać średnio co trzy miesiące. Moja fryzjerka przeważnie podcina je od jednego centymetra do dwóch, czyli mało dosyć. I nie trzeba więcej ani częściej, gdyż w końcu chcemy zapuszczać nasze włosy, a jak wiemy, każda stylizacja, suszenie będzie je niszczyło. Ale oczywiście nie możemy też zapomnieć o ich podcinaniu, aby końcówki były zdrowe i nierozdwojone. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam jeszcze, jak powinno się myć włosy i je odżywiać. Po pierwsze, częstotliwość mycia naszych włosów. Włosy powinno się myć co dwa trzy dni. Nie ma sensu myć ich codziennie, dlatego gdyż wtedy będą szybciej się przetłuszczać i pod koniec dnia będą wyglądały na przetłuszczone i nie będą już efektowne. Im częściej będziemy myć, tym bardziej będziemy je przyzwyczajać do częstszego mycia, a jak wiemy, mycie wiąże się z czesaniem, a czesanie z utratą pewnej ilości włosów. A przecież nie chcemy tracić włosów, gdyż chcemy, aby były efektowne i gęste. Ja obecnie używam szamponu z serii L'Oréal Paris Elseve. Jest to szampon wypełniający, odpowiada za odbudowanie włókna włosa, witalność, miękkość, odporność i połysk. Mi szampon bardzo spasował i służy moim włosom bardzo dobrze, więc gorąco polecam. Warto kupować szampony do bardzo zniszczonych włosów, gdyż wtedy będą lepiej je odżywiać i wzmacniać, chociaż Wasze włosy wcale nie muszą być bardzo mocno zniszczone. To teraz powiedzmy coś o odżywianiu i nawilżaniu naszych włosów. Ja osobiście nie wyobrażam sobie, aby po myciu nie nawilżyć włosów, gdyż jest to kluczowy element ich pielęgnacji. Po myciu należy osuszyć nasze włosy ręcznikiem, na całej długości nałożyć maseczkę, odczekać od trzech do pięciu minut, a następnie spłukać. Osobiście nie polecam Wam odżywek bez spłukiwania, gdyż nie nawilżą dobrze włosów, tylko je obciążą, a jeżeli chcecie je dobrze nawilżyć, aby było Wam łatwiej rozczesać, to lepiej kupować maseczki do spłukiwania.
Więc pytanie, jaką maseczkę kupować i jaka maseczka jest dobra? Jeszcze niedawno sama miałam z tym problem, gdyż w naszych drogeriach są maseczki o dosyć małej pojemności, gdyż około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, w dosyć drogich cenach, a przy takich długich włosach dwieście pięćdziesiąt mililitrów to naprawdę mało, gdyż jakaś mała kapka nie wystarczy, bo musimy włosy nawilżyć na całej długości. Więc mi ostatnio fryzjerka poleciła maseczkę z Kallosa Keratin. Jest to maseczka z proteinami mleka i keratyny, a jak wiemy, nasze włosy są także zbudowane z keratyny, więc ładnie je odbudowuje, wygładza, dzięki czemu łatwiej nam je rozczesać. Maseczkę możemy kupić w takim pojemniku litrowym, dzięki czemu możemy sobie pozwolić na większą ilość stosowania. Może ja tutaj przybliżę, żebyście widziały, jak wygląda taka maseczka. Tutaj mam nowe opakowanie, ale może Wam pokażę konsystencję już na otwartym. Maseczka ma taką konsystencję, ma bardzo przyjemny zapach i jest bardzo naprawdę wydajna. Jeżeli boicie się takiej, takiej maseczki wypróbować w takiej dużej ilości, widziałam także w sklepach fryzjerskich pojemniczki dwieście pięćdziesiąt mililitrów i naprawdę polecam tą maseczkę. W następnym filmiku opowiem Wam, jak ważne jest odpowiednie suszenie naszych włosów, jaką suszarkę warto stosować, jak rozczesywać włosy, aby tracić ich jak najmniej. Powiem także o kosmetykach dobrych do suchych włosów, jak i o grzebieniach i szczoteczkach, które są bardzo pomocne do rozczesywania takich długich włosów. Jeżeli będziecie zainteresowane, zapraszam na następny filmik, który będzie już niedługo.